Hej wszystkim, tu MaryKateAn, witam Was bardzo serdecznie w takim krótkim filmie informacyjnym. Chciałabym Wam powiedzieć, że jutro, pierwszego czerwca, właśnie z okazji Dnia Dziecka, będę miała okazję prowadzić takiego specjalnego live'a z The Sims cztery. Tutaj macie też zresztą z boku wszystkie informacje. Być może gdzieś już widzieliście zresztą tę grafikę. Będzie to live przede wszystkim skupiony na pakiecie rozgrywki Być Rodzicem, który jest właśnie najnowszym rozszerzeniem do The Sims cztery i będziecie mogli go oglądać w trzech miejscach jednocześnie, także będziecie mogli wybrać tam, gdzie Wam jest najwygodniej. Będzie on właśnie na YouTubie Sims Polska, na Facebooku The Sims kropka P L oraz na Twitchu E A Polska. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, tam gdzie będzie można właśnie jutro oglądać tego live'a. Będzie on między godziną szesnastą a dziewiętnastą. I jeszcze z takich ciekawych informacji, która myślę, że Was zainteresuje, to jutro podczas trwania live'a będziecie mogli wygrać różne nagrody, między innymi wiem, że będą zielone hulajnogi, będą kubeczki z logiem The Sims i jeszcze jakieś inne niespodzianki. Także myślę, że warto wpaść. Także co, ode mnie to było wszystko. Jeszcze raz zapraszam Was bardzo serdecznie na jutrzejszego live'a. Mam nadzieję, że wpadniecie i że będziemy się razem fajnie bawić. Buziaki, pa!